Witam na targach Agritechnica w Hanowerze. Prezentujemy nowy model opryskiwacza zawieszanego. Jest to model Mega, gdzie wykorzystujemy znane, bardzo precyzyjne techniki układu cieczowego, jak Dynamic Fluid 4, jak układu Smart Valve, jak układu również komputera roboczego SmartCom. Opryskiwacze Mega posiadają bardzo ciekawy system cieczowy zaworów Smart. Również posiadają bardzo wydajny turbofiller. Opryskiwacze Mega oferujemy od 1200 do nawet 2200 litrów pojemności zbiornika głównego. Również opryskiwacze Mega mogą być doposażone w zbiorniki przednie 1200 i 1500 litrów. Dzięki temu mamy bardzo wydajną maszynę zawieszaną, bardzo wydajną maszynę kompaktową dla klientów poszukujących maszyn, które są szybsze w działaniu na gospodarstwach, na plantacjach o mniejszym areale. Prezentowany model 1500 litrów z belką kompaktową Pro VPZ o szerokości roboczej 21 metrów. Belka Pro VPZ jest dedykowana dla gospodarstw poszukujących specjalnych, asymetrycznych działań, czyli belkę możemy składać ćwiartkowo bądź połówkowo z lewej bądź z prawej strony. Opryskiwacze Mega są w standardzie Isobus i tutaj możemy zaproponować trzy komputery robocze: komputer HC7500, komputer HC8600 i HC9600, jak również w standardzie maszyna wyposażona w Isobus może być doskonale zagregatowana z ciągnikami wyposażonymi w system Isobus i systemy Izobus mogą być odczytywane na terminalach ciągników. W tej chwili jest to dla nas bardzo komfortową sytuacją, że maszyny są kompatybilne z większością traktorów, która jest oferowana na naszym rynku. Unikalną rzeczą w opryskiwaczach Mega jest zawieszenie pneumatyczne i widzimy tutaj komfortowe połączenie opryskiwacza poprzez szybkosprzęg z ciągnikiem. Daje nam to bardzo komfortowe warunki zarówno przy przejazdach transportowych, jak oczywiście w pozycji roboczej.